Czuwaj! Dziś finał pięćdziesiątego Międzynarodowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej. Wiatraczek zakończymy koncertem galowym laureatów, podczas którego artyści otrzymają siedemdziesiąt brązowych, srebrnych i złotych jodeł. Bardzo dziękujemy wszystkim za te wspaniałe chwile spędzone na naszym wydarzeniu. Do zobaczenia za rok na pięćdziesiątej pierwszej edycji.
Po naszym występie myślę, że też wszyscy na widowni szaleli i byli zachwyceni tym, jak dużo harcerzy pojawiło się na, na, naszej, na naszej scenie. To co, melodyjki? Jakiś okrzyk?
Jesteśmy bardzo szczęśliwi i jesteśmy młode liście!
Przy odbieraniu tej złotej jodły e, wrażenia były cudowne, świetne i naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy.
To już koniec naszej podróży z wiatraczkiem w ramach jubileuszu pięćdziesięciolecia. Cieszymy się niezmiernie, że do nas przybyliście, oglądaliście nasze koncerty i w nich uczestniczyliście jako artyści. Do zobaczenia za rok. Czuwaj!